Kontrole na granicy polsko-słowackiej. Minister Mariusz Kamiński, szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, poinformował za pośrednictwem mediów społecznościowych o podjęciu działań zmierzających do ograniczenia liczby nielegalnych imigrantów przedostających się na terytorium Polski.
Kontrole dotyczyć będą przede wszystkim busów, autobusów i ciężarówek, którymi imigranci przewożeni są najczęściej. Według informacji Polskiej Agencji Prasowej na granicy polsko-słowackiej Straż Graniczna zatrzymuje coraz więcej osób próbujących przedostać się do Polski. To najczęściej obywatele Syrii lub Turcji, a także Indii. Nielegalnymi przewoźnikami są przeważnie obywatele Gruzji. Wzmacniane są także kontrole na granicy polsko-czeskiej. Coraz częściej pojawia się informacja, że Polska i Czechy stały się nowym elementem układanki tak zwanego szlaku bałkańskiego, którym nielegalni imigranci starają się masowo przedostać do najbogatszych państw Unii Europejskiej.
No i możemy się już chyba powoli zastanawiać, czy my jeszcze, jesteśmy jeszcze w strefie Schengen, bo, no bo to nie jest takie, takie oczywiste.
Schengen.
Można być w Unii Europejskiej, a nie być w Schengen, jak wiemy. A po wpuszczeniu tysięcy niezweryfikowanych imigrantów do Polski i oczywiście natychmiast do bogatych krajów Unii Europejskiej, trudno się dziwić, prawda?
Tak, ja obserwuję tą sprawę i zauważyłem taką kolejność, że najpierw wybucha w naszym kraju afera wizowa, e, wszyscy opozycja, e, media e, zagraniczne wskazują, że rzeczywiście ona jest, rządzący się zapierają, że jej nie ma.
Mhm.
Nasi zachodni sąsiedzi z Niemiec mówią, musimy zrobić większe sito i wprowadzić czasową kontrolę na granicy. Nasz rząd w związku z tym, żeby odwrócić od siebie uwagę, mówi to, to, to my teraz, bo to ze Słowacji jest ten napływ, my wprowadzimy teraz kontrolę na słowackiej granicy, to jeszcze Czechom się w tym momencie oberwało i zaczyna się robić taki, takie domino w zasadzie.
Pręży muskuły. <laughs> Mm.
Pchnięty jeden klocek powoduje, że upadają inne, ale dla mnie jest to cały czas odwracanie uwagi od, od tego, co się dzieje tutaj w naszym kraju. No nie ulega wątpliwości, że wydane prawie dwa miliony chyba wiz i, i mowa jest tylko o dwustu kilku tam, że zostały wydane w sposób nieprawidłowy. Mówimy, że chronimy się przed emigrantami, pokazywane są filmy przygotowane przez obecnie rządzącą partię, jak ludzie rozbijają szyby, palą opony i tak dalej. A przecież oni ich tutaj naściągali w liczbie około ćwierć miliona, którzy są pracownikami, którzy żyją obok nas i nic takiego nie robią. E Polityka, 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 która ma tak naprawdę mało odzwierciedlenia w naszych odczuciach, bo my nie będąc politykami zupełnie inaczej to wszystko odbieramy, a tamci walczą o przetrwanie, tym bardziej, że jesteśmy w okresie wyborczym, za kilka dni pójdziemy do urn wyborczych, w związku z tym robią wszystko, żeby tylko funkcjonowało Wszystko na wysokim poziomie, że to, co my zrobiliśmy, to jest bardzo dobrze, dajcie nam kolejny mandat zaufania, my znowu nie będziemy nic robić, a jak będziemy coś robić, to założymy wam kagańce. Tak to niestety na dzień dzisiejszy wygląda.
Skandal. A kto na tym ucierpi? Kierowcy zawodowi i prywatni.